Dzień dobry wszystkim, tu Marta. Zaraz wybieram się na rolki z Adasiem. Jeszcze podjedziemy na plac zabaw, żeby go troszeczkę zmęczyć i żeby lepiej spał. Jestem tak zmęczona i senna. Nie pytajcie. Chyba to widać po mnie nawet. Adasiu? Adaś?
Dzisiaj mój pierwszy makijaż. Wykonamy go kosmetykami z Primarka. Primarka, jak zwał, tak zwał. Mam dzisiaj do przetestowania takie oto cienie. One już wyglądają jak wyglądają, gdyż były często w użyciu. Coś takiego dostaniecie w Primanim oraz, zobaczcie, takie piękne rozświetlacze, no to dlatego tutaj zakrywają wszyscy youtuberzy, youtuberki. Ach tak, dobra, profeska, uczę się, uczę na swoich błędach, zobaczcie, pięknie to wygląda. Czy będzie to trwałe? Nie regulujcie odbiorników. Ej, ja myślałam, że wszystkie są z Primarka, a okazuje się, że jestem małą kłamczuszką. Ten oto bronzer jest z firmy Catrice. Kurczę, myślałam, że to z Primarka. To też nie jest. O, to też nie jest Primarka. To też chyba rozświetlacz, też Catrice. A, chyba wiem. To chyba najpierw kupiłam, a później te rzeczy dostałam. Jeszcze dostałam jedną paletkę, ale gdzie ona jest? Mam nadzieję, że osoba, od której to dostałam, nie ogląda teraz tego filmiku. Nie, żartuję. Jest na pewno w łazience, ale robiłam właśnie ostatnio małe remonty, także pewnie się niedługo znajdzie. Korektor. Jak go się nakładać powinno. Wiecie, ja za bardzo nie umiem w malowanie. <laughs> Już widzę, że będzie fajnie. Ale to nic. Tutaj korektor. Tutaj coś tam mam. Dobra, to się zakryje. Tu jakieś niedoskonałości. To się zakryje. Tutaj przebarwienie. Naczynko mam zawsze pęknięte. To się zakryje. O, tu coś. Kurczę. <laughs> Sorry. <laughs> Okej, nieważne. Tym oto pędzlem, który ostatnio widzieliście, rozsmaruję to troszeczkę, bo to wygląda tak jak takie plamy. Jestem ciekawa tego filmiku, bo tutaj za dużo nie widzę. Wiecie, mam tutaj lampy, zainwestowałam w lampy. Oddacie mi później. <laughs> Jezu, jak ja wygląda. Ale chodzi o to, że ja w ogóle lusterka nie widzę. Jak te youtuberki się malują? Halo. Jesus. No dobra, jakoś to będzie. Też właśnie nie mogłam znaleźć innego podkładu, więc użyję mój taki podkład, którego zawsze potrzebuję po sporcie, jak ćwiczę w klubie, jeśli są kluby otwarte. Potem biorę prysznic i jak idę do pracy jeszcze po tym, to sobie szybko robię o takie ciachu, ciachu. Tutaj pam, pam, pam. I to po prostu, no oczywiście wtedy nie pędzlem, tylko tymi oto paluszkami sobie tu rozcieram. Tak, tylko z grubsza, tam ktoś się przejmował. No i patrzcie, no i widać mi to przebarwienie. Boże, w tych Niemczech to brwi niewyregulowane, paznokcie niezrobione. No, będąc w Polsce, to ja byłam dama, to do fryzjera co miesiąc, co drugi miesiąc, paznokcie co 3 tygodnie. <laughs> A teraz? Tak, moi drodzy, życie. To jest życie. Jezu, teraz widzę, patrzcie. <gasps> Wstyd. Dobra. Nie, no tak naprawdę to chcę trochę zapuścić te moje brwi, chociaż moje naturalne układają się w takim kształcie, czyli ja wyglądam tak, jakbym tak cały czas patrzyła. <laughs> No, także będzie wesoło. Dobra. Dalej. Test kosmetyków Primani. Urban Muse to się nazywa. Fajnie, że mam pędzelek, ale to trudno. Zrobimy sobie dzisiaj... Jak to było zawsze? Tutaj jaki cień się kładzie? Poeksperymentujemy. Ciemny nałożę. Nałożę ciemniejszy, czyli ten, który tutaj, jak widzicie, jak to wygląda, najbardziej jest przeze mnie używany. Nazywa się on... Czekajcie, <laughs> muszę odsłonić nazwę. Barley There. No dobra.
O nie, miałam go nałożyć? O no dobra, tutaj nałożymy go tutaj. Trudno. Przecież nie wybieram się na żaden bal. <laughs> Jak oni się w podglądzie malują? Ejka, no. Nic nie widzę. Tylko widzę krzaczaste brwi. No dobra. To będzie znowu anty po prostu tutorial makijażowy. Trudno. Sypie się trochę. Pfu. Dobra, wiecie co? Nałożę po prostu paluszkiem. Wiecie, jak tutaj temperatura się tak zwiększa jakby przy kontakcie palca z cieniem, to się wtedy go lepiej rozprowadza. A używam cienia Sunkissed. O! Dzisiaj taki jest sun, że mam tu dwie lampy koło twarzy i nic nie widzę. Mi się wszystko odbija tu. Dobra. Teraz czystym paluszkiem rozcieram. O! Czy jestem już piękna? Jeszcze nie? No dobrze. Teraz paletka. Uch. No nie wiem, naprawdę nie wiem, który mam wybrać do tych moich włosów. Rozświetlacz może najpierw. Ten oto rozświetlacz, słuchajcie. Też paluszkiem. Jak to było? Tutaj gdzie go się bierze? Może tutaj lekko. No, zostawił ślad. Rozświetlił mnie. Ja to lubię tutaj. O. O, o. O. Widać? Widać. Gdzie? A, tu jeszcze się brało. Tu. Chciałam nie malować ust, ale chyba teraz będę musiała. Czy coś widzicie w ogóle? O, zrobię sobie taką... O, taki kontur ust, powiedzmy. O. <laughs> Ada śpi. No dobra. To mamy. A nie, jeszcze. Jeszcze tutaj róż. Czy ja jako brunetka powinnam używać różu?
A, spróbujemy. Może nie taki róż różowy, tylko taki bardziej brzoskwiniowy. Ten oto. Co wy na to? Patrzcie, będę miała makijaż i nagram haul zakupowy za chwilkę. Tu trzeba mieć, tu. O. O kurczę. Ale mam. Widzicie to? Trochę za dużo. Da się to jakoś rozsmarować? Albo zetrzeć? No trudno. Te mamy z głowy. Co mamy tu jeszcze? A, na bogato dzisiaj. Bronzer? Nie ma problemu. Pędzelkiem do bronzera. Bronzer jest, jak mówię, z firmy Catrice. Kurczę. No teraz widzę, wiecie co? Tutaj jeszcze sobie tak twarz konturuję. O. Może tu jeszcze. No nie wiem, jak to wygląda, szczerze mówiąc. Oczywiście mam bronzerów tyle. Co tu mamy ciekawego? Brwi. O! Brwi. To jest to, co mnie interesuje. I teraz patrzcie na to. O. Nie będę brała od samego początku. Ja lubię taki delikatny, naturalny efekt <laughs> krzaczastości. O, krzaczastości. Jak to wygląda? Wiecie co? Nie wiem, bo tu mi lampa <laughs> zasłania mój widok. Ale tym lepiej. Jakiś błyszczyk może? No. Zróbmy błyszczyk. O, różowy akurat do mojej koszulki. Ścieramy jego nadmiar. Ciach. O. I teraz ten, tak delikatnie. Może też na paluszek, a co? O. O! To nie był dobry pomysł. To są chyba te średnio ścieralne.
Tu sobie nawaliłam. O Jezus. Dobra. No i jak Wam się podoba? Widać coś? Poczekajcie. Nie jest źle. Tak jak mówię, na bal się nie wybieram. Na potrzeby moje... Ach! Och, co za niedopatrzenie. Mój ulubiony kosmetyk, tusz do rzęs. No naprawdę. Co to niewyspanie robi z człowieka. O! Ścieramy nadmiar. Czy coś zostało? Coś zostało. I teraz ciach. Zamykam oko. Lekko przeciągamy takim ruchem poziomym. No nie wygląda to źle. Myślę, co? Kurczę, nawet chyba na spacer nie uda mi się pójść dzisiaj. Taki makijaż się zmarnuje. Podoba mi się. Co wy myślicie? Pasuje mi? Dajcie znać w komentarzu. Jak Wam się podoba moje nowe studio? Urządziłam sobie w sypialni taki mały kącik, czyli moja toaletka w końcu się przyda, którą jeszcze przywieźliśmy z Łodzi, ale w końcu nadszedł czas na nią. Nie zmarnuje się. W końcu się przyda. Trochę to przeorganizowałam, przemeblowałam, czyli targałam szafę, dwie komody, łóżko, toaletkę. Jeszcze muszę tam odkręcić telewizor i troszeczkę tą komodę przysunąć do ściany i będzie, no jeszcze obrazy przywiesić, takie plakaty. I będzie już wszystko. Także może będziemy tutaj się też częściej spotykać. Dajcie znać, co sądzicie. A tymczasem do zobaczenia w następnym filmiku. Ciao!